No witajcie. Dzisiaj e, dwa zdania odnośnie tego, czy blizna jest ważna e, od, pod kątem terapii i czy warto z nią robić cokolwiek. E, tak, jest ważna, jest bardzo ważna. E, obojętnie kiedy była, e, kiedyś, kiedy była zrobiona, kiedyś, kiedy coś się wydarzyło. Nawet blizna, która dzisiaj ma czterdzieści lat, a nic z nią nie było robione, jest warto, żeby coś z nią zrobić. E, Oczywiście w zależności jak się też goiła, mam nadzieję, że w większości z Was dobrze, ale to, co widzę w gabinecie, jednak temu nie, jednak temu przeczy. E, więc czy warto cokolwiek robić z blizną? Tak. To jest, blizna może być kluczem do wielu odpowiedzi na rzeczy, które na co dzień Was dręczą, nie powiązaliście faktu związanego z blizną i szukacie rozwiązań jakiegoś problemu mechanicznego, jakiegoś bólu, nic nie działa, a jesteście po jakimś starym zabiegu, artroskopii jakiejkolwiek, usunięciu czegoś, brodawki. To chodzi o takie głębsze blizny, tak? Jeżeli one są, to one mają, niestety mają prawo do tego, aby nawet dawać bóle, które są rozciągnięte po całym ciele. Czyli blizna przy szyi może Wam upośledzać funkcję kolana, kostki, stopy, palców nawet u stopy, a także biodra i kręgosłupa. Więc to się dzieje, to nieraz w gabinecie jest przepiękne otwarcie do naszych terapii, jest to ściągnięcie tych kompensacji, które narosły przez ten długi, długi czas. Natomiast e, wiem, że to brzmi dziwnie, wiem, że po wielu zabiegach się nie mówi, żeby cokolwiek z blizną robić, chyba że się trafiło do, na terapię i wtedy ta osoba, która tą terapię prowadziła, rehabilitowała, zwróciła na to uwagę i pracowała. E, Dzisiaj mamy coraz więcej szereg możliwości pracy z blizną, więc zachęcam do tego. Zachęcam też jakby przyjrzeć, przypomnieć sobie rzeczy, które mieliście robione chirurgicznie. Jeżeli takowe były, a nic z blizną nie było robione, warto wybrać się na terapię, pooglądać, coś zrobić, a zwłaszcza wtedy, kiedy cierpicie na jakiś przewlekły ból głowy, kręgosłupa, jakiegoś stawu, nie śpicie w nocy, macie jakiekolwiek problemy i nie potraficie sobie z nimi poradzić od jakiegoś dłuższego czasu. To wtedy warto się udać do terapeuty, żeby zrobił, żeby popracował na bliźnie. Blizna ma bardzo szerokie spektrum, wymiar działania na organizm człowieka.
Stricte fizyczny, ale także energetyczny i emocjonalny. Hmm. Czyli na wszystkich płaszczyznach, które nas tworzą razem, blizna potrafi dać w kość, dać nam w kość i czasami nawet nie będziemy wiedzieli, że to jest jej zasługa, bo często goi się bardzo ładnie, goi się bez zastrzeżeń, my o niej zapominamy, ale to jest tylko element fizyczności. Do tego dochodzą jeszcze emocje i energetyka. I tutaj wcale nie musi się tak dobrze goić. Ja to często tłumaczę pacjentom, że blizna może być swoistą czarną dziurą w przepływie informacji, a wszyscy wiemy, mamy czarne dziury, która wszystko wciąga i, i jest destrukcyjna, przepływu informacji w ciele. Nie tylko jakby przez układ, no przez układ nerwowy, nie będziemy wchodzić w dalsze, dalsze te, bo tam tych poziomów będzie więcej, ale jakby blizna jest taką swoistą tamą czarną dziurą, przeszkadzajką, która elementem wyłączonym z gry. Mimo tego, że rzeczywiście ciało się dobrze zagoiło, przy tym nie ma śladu, to nie znaczy, że pod kątem układu nerwowego, pod kątem odczuwania ciała w przestrzeni, to miejsce nie upośledza dalszych elementów, na które ma wpływ. A dobrze wszyscy wiemy, a jak nie wiemy, to teraz wiecie, że jesteśmy całością. Czyli ciało jest jedną zamkniętą bryłą. I wtedy, kiedy jeden element zostanie przesunięty, ma wpływ na pozostałe elementy w tej bryle, w tym ciele, tak? Tak bym to ujął. Więc um, ważnym elementem jest, żeby o to zadbać, żeby ten element, który został przeciągnięty, przesunięty, na tyle go znormalizować, żeby nie upośledział dla dalszych elementów w ciele, ponieważ to się nie będzie działało od razu. To najczęściej będzie system, który będzie działał po pięciu, dziesięciu, dwudziestu latach, trzydziestu, czterdziestu nawet. Mam takie osoby w gabinecie, które mają blizny po wyrostkach, niezadbane, czy te rośli z tymi blizna, bliznami. A te osoby przeżyły całe, całe życie, przeżyły jakieś tam część życia i nic im nie było, natomiast dzisiaj borykają się z masą przeciążeń, które przez te życie zarobiły, pracą chociażby. I nagle okazuje się, że ta blizna, która z nimi żyła i, i się rosła, funkcjonowała, jest odpowiedzią na wiele rzeczy, które dzisiaj im przeszkadza.
I to obserwuję. Mówię, to jest ta część fizyczna bardzo mocno, tak? Tutaj długo by trwało, może zrobię jako drugą część, gdzie będę mówił o części energetycznej. Natomiast to jest ta część fizyczna blizny, która jest bardzo ważnym elementem. Znajdziecie w internecie pewnie wiele filmików odnośnie albo terapii, czym korzystać, co nie korzystać. Może jesteście świeżo po zabiegu, więc w tym momencie chcecie, chcecie sami popracować z tą blizną. Nie do końca Was zachęcę, dlatego że uważam, że jeżeli chcecie pracować z blizną, tak ma być. To jest, to trzeba robić i w warunkach domowych również. Ale najpierw dobrze by było, żebyście poszli do osoby, która pracuje na co dzień z ciałem, interesuje się tematem blizn, interesuje się tkanką i żeby ona oceniła Wam sytuację. Bo jeżeli zbyt wcześnie wejdziecie z jakąkolwiek stymulacją, może dojść do przerośnięcia blizny, czyli zrobienia się bliznowca. O ile funkcji, o ile funkcja aż tak nie upośledzi danego rejonu, tak będzie bardzo brzydko wyglądać. No niestety czasem na to nie mamy wpływu, tak się goimy, było zbyt dużo naprężeń za szybko, e, przebudowała się tkanka obronnie, nadbudowała, no i jest bliznowiec. Można go ewentualnie chirurgicznie potem usuwać, ale raczej technikami normalnie nie jesteśmy w stanie na niego aż tak mocno wpłynąć. Mm, dlatego, żeby do tego nie doszło, czasami lepiej pewne rzeczy odczekać i ruszyć to po czasie, niż od razu iść na hura. Um, to znaczy oczywiście, co jest, co jest robione. Pamiętajcie, że blizna jest na tyle ciekawa w swojej strukturze i w swoim funkcjonowaniu, że nawet jeżeli troszkę przeciągniemy z tą świeżością, czyli z tą pracą na tej świeżej bliźnie, to lepiej czasami tak zrobić, żeby dać organizmowi pewne rzeczy, zauważyć ewentualnie, czy za dużo naprężeń nie ma, czyli za szybko coś zaczął chodzić po jakiejś endoprotezie, cokolwiek, czy nie obciąża za bardzo tego wszystkiego, tego systemu, jaki układ powięziowy, jak skóra się zachowują i w tym momencie y, przeanalizować, czy warto wchodzić teraz już z terapią, czy na przykład dać, poczekać, niech to się pogoi po swojemu, a potem z całą masą różnych rzeczy, y, na przykład po miesiącu, po dwóch, ingerować w to. Kiedy już jest kolejny poziom gojenia i nie ma już takiego niebezpieczeństwa nad, nadprodukcji wiązań krzyżowych kolagenu i nadprodukcji jakby tego, tej, tego wszystkiego, co, co, co jest na obrzeżach blizny, tkanki, tej, tej, tej powięzi i, i tkanki kolagenowej, żeby nie doszło do przerostu blizny, nie? No bo to jest dla nas najważniejsze.
I czasami taka droga jest lepsza niż na hura od razu, zaraz po zabiegu, teraz dwa tygodnie po ściągnąłem szwy i będę teraz się bawić. Dajcie czasami czas. Pamiętajcie, że ten proces biologiczny, biologiczny gojenia przyjmowany jest, jak dobrze pamiętam, około dwunastu tygodni. Taki standard, więc dajcie trochę tego czasu, a potem warto się tematem zainteresować. Pełny proces gojenia blizny według badań to około dwóch lat, nawet czasami więcej. Więc jeżeli w tym czasie zaingerujemy, to jest szansa, że naprawdę będzie ok. Kiedy pójdziemy za szybko, możemy zaszkodzić, kiedy pójdziemy za późno, nie odzyskamy tego, co byśmy mogli zrobić wcześniej. Natomiast pewne rzeczy i tak nam się naprawią, ponieważ nasze ciało jest naprawdę elastyczne i bardzo mocno ze sobą współgra w wielu elementach. Tyczy się praktycznie większości głębszych blizn, nawet takich małych po artroskopiach, małych takich jadowitych, które też mogą przeszkadzać. Jeżeli masz centymetrową bliznę, ale ona była głęboka, to ona też będzie przeszkadzać. Chyba w takim wstępie i w takim kompensacji wiedzy na chwilę obecną to dzisiaj, czyli podsumowując, zachęcam do pracy z blizną, ale zachęcam najpierw do konsultacji i paru zabiegów u kogoś, ale potem, żeby też wytłumaczył, czy warto, czy nie warto, czy za szybko, czy za późno, czy jak, żeby po prostu podjąć jakieś decyzje. I potem ewentualnie niech pokaże, co robić w domu, żebyście manualnie widzieli, na jakiej to ma być głębokości, jak macie czuć się i co robić. Czyli e, nie to, co gdzieś tam wyczytacie, czy internet i tak dalej, tylko najpierw pójdźcie do kogoś, kto wam to namacalnie pokaże i w tym momencie będzie bezpieczniej i ciekawiej i myślę, że bardziej efektywniej. Tyle w temacie na dzień dzisiejszy. Dzięki za oglądanie, za udostępnienia. Może komuś to poprawić jakość życia czy, czy wyglądu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.